Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się na trzecim memoriale szachowym profesora Józefa Marcinkiewicza. Jest to dzień, w którym przypominamy o naszym patronie Józefie Marcinkiewiczu, ale również celebrujemy święto wszystkich szachistów. Chcemy, żeby inicjatywa działania związana z szachami rozwijała się, a żebyście Państwo mogli też zobaczyć, jak prężnie realizujemy swoje zainteresowania i rozwijamy się na poczet wszystkich mieszkańców. Dziękujemy również gościom, że przybyli na dzisiejsze uroczystości. Poseł do Parlamentu Europejskiego pan Krzysztof Jurgiel, poseł na Sejm Kazimierz Gwiazdowski, również ze Starostwa Powiatowego pani Bożena Jelska-Jaroś, ale bardzo serdecznie dziękuję również dyrektorom zespołów szkół Centrum Kształcenia Rolniczego, gdzie organ prowadzący i nadzorujący to Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Przybyły do nas szkoły z Sokołowa Podlaskiego, z Kowala i z Sypniewa. Jest to piękna inicjatywa, którą celebrujemy i przypominamy naszego patrona, profesora Józefa Marcinkiewicza. Światłą postać matematyka, który stworzył ponad pięćdziesiąt dzieł matematycznych, a dzięki niemu dzisiaj drukarka trzy D funkcjonuje i możecie Państwo realizować te przedsięwzięcie i te zadania dzięki drukarce trzy D. Dziękujemy, dziękujemy Państwu, że jesteście z nami, pomimo czasu trudniejszego, ale od poniedziałku wracamy do szkół i jest to też dla nas celebrowanie tego dnia, abyście mogli Państwo wszyscy z nami być. Dziękuję bardzo.
Przed czteroma laty był pierwszy memoriał. Dopiero ta idea się rodziła dużo wcześniej w mojej głowie. Byłem pracownikiem tej szkoły, ale dopiero dyrekcja, czyli pani Sylwia Sadłowska, była pozytywnie ustawiona, no i wtedy mogliśmy tam zorganizować taki turniej. W tym roku w turnieju przyjechały po raz pierwszy szkoły rolnicze z Polski. Ideą moją jest i pani dyrektor, żeby jak najwięcej takich szkół się zjawiało i, i, i wtedy można byłoby to uznać jako nieoficjalne Mistrzostwa Polski Szkół Rolniczych. Także mamy nadzieję, że na przyszłość pójdzie ten sport, tak jak minister mówił, Rozwój tego sportu w szkołach rolniczych, bo pomimo wszystko jednak szachy, już nie będę mówił, co oznaczają, wszyscy o tym wiemy, ale rozwój, rozwój, dodatkowa stymulacja inteligencji, umysłu jest wskazana też rolnikom. I poza tym się jednoczy środowisko wiejskie przy tym, także chyba dobra idea i mam nadzieję, że będzie dalej kontynuowana. Profesor Marcinkiewicz był wybitnym matematykiem, porównują niektórzy nawet do Banacha jego osiągnięcia. Postać jego jest i barwna, jest postać i tragiczna zarazem, ponieważ wrócił z Londynu, jak wybuchła wojna, po to, żeby stanąć z karabinem i bronić ojczyzny. Wysoką cenę zapłacił. Ale takie były czasy i wzór wspaniały dla młodzieży, patriotyzmu, którego dzisiaj też nam potrzeba.